Konfitura z owoców dzikiej róży. Zacznijmy od tego, że oczywiście te owoce można zbierać już od września, chociaż raczej poleca się, żeby był to październik, listopad. I tak dla wielu osób te owoce nadają się do dalszego przetwarzania, czy też jedzenia na surowo dopiero po przemrożeniu, dopiero wtedy, kiedy uzyskają troszkę bardziej słodki smak. I to wszystko zależy od nas, czy chcemy je przemrozić, czyli na przykład zbierać je po pierwszym przymrozku, czy też chcemy na przykład je na te 24 czy też 48 godzin wrzucić do zamrażarki. Wtedy ten smak jest troszkę słodszy, może nie jest tak wyrazisty, ale jest troszkę słodszy. I kolejną bardzo ważną sprawą jest to, że w przypadku owoców dzikiej róży musimy pozbyć się z środka nasionek, tych końcówek, tych kwiatostanów i możemy to zrobić na dwa sposoby. Czyli odcinamy ten kwiatostan, przecinamy owoc dzikiej róży i łyżeczką wygrzebujemy te nasionka, albo też możemy je po prostu zagotować, tak żeby troszkę zmiękły, nie za długo, i przetrzeć przez sito. Przepraszam, że troszkę macham rękami, ale mamy inwazję biedronek, które nie tylko cisną się do domu, ale też chyba spodobał im się mój nowy podkoszulek. Więc tutaj mamy oczywiście owoce. Jeśli są po przemrożeniu, musimy je odmrozić i następnie odlać tą wodę, która się pojawiła po odmrożeniu, przemyć i osuszyć, albo też kiedy są to owoce dzikiej róży na surowo, już z wyciągniętymi nasionkami, odciętym tym kwiatostanem, to je również myjemy, również osuszamy i możemy zacząć robić konfiturę. I potrzebujemy kilograma tych oczyszczonych, umytych, przesuszonych owoców, 300 gram cukru. Niektórzy podają tutaj ilość dwukrotnie większą, ale w mojej opinii to już jest troszkę za dużo, więc 300 gram wystarczy. Sok z jednej cytryny i opcjonalnie jeden cukier waniliowy. I tak, bierzemy owoce, zasypujemy je 150 gramami cukru, dodajemy troszkę wody, sok z połowy cytryny, opcjonalnie pół tej torebki cukru waniliowego i zaczynamy smażyć, aż ta dzika róża się zeszkli. 10-15 minut maksymalnie, pamiętajmy oczywiście o mieszaniu. Po tym, jak ta dzika róża się zeszkli, wtedy odkładamy ją na 24 godziny, żeby przestygła, żeby tak przeciągnęła. Wtedy, po tym jednym dniu, kiedy to wszystko, można powiedzieć, odpoczywa, dodajemy drugą część cukru, czyli kolejne 150 gram cukru, sok z drugiej połowy cytryny, druga część tego cukru waniliowego i gotowe. I wtedy już możemy znowu to smażyć, aż uzyskamy odpowiednią konsystencję, odpowiednią gęstość, żeby oczywiście zredukować ten sok, żeby już to było konfiturą. I wtedy jest już to gotowe, możemy przełożyć do wcześniej wyparzonych słoiczków. Możemy to oczywiście też zapasteryzować. Możemy na przykład, jeśli jest to gorące, przekładamy to gorące, odwrócić te słoiczki, owinąć ręcznikiem, ale ja radzę, żeby na przykład to zapasteryzować. Oczywiście bardzo ważnym punktem jest mieszanie. Jak wiecie, we wszystkich moich przepisach mówię o mieszaniu, ponieważ jestem człowiekiem, który lubi coś przypalić, kiedy coś robi, więc no, mieszamy. A jeśli chodzi o to, do czego można stosować tą konfiturę z dzikiej róży, to nie są to tylko pączki. Można jej dodawać do herbat, do innych napoi. Można dodawać do ciast, do ciastek, do owsianki. Można dodawać do miliona innych rzeczy, gofrów, naleśników, na kanapkę, dosłownie wszędzie. I tutaj głównym powodem oczywiście, dlaczego stosujemy tą konfiturę z dzikiej róży, jest jej smak. Oczywiście posiada ona też właściwości, które mogą być dla nas bardzo pozytywne, ale tutaj jednak głównym powodem jest smak. Więc bardzo prosty przepis, który oczywiście wymaga chwilki czasu. Tutaj nie ma 2, 3, 10 godzin, jednak jest to zdecydowanie łatwiejsze i prostsze. Więc bardzo prosty, bardzo fajny przepis, a w rezultacie otrzymamy bardzo dobrą konfiturę. Tutaj jeśli chodzi o ilości cukru, no najczęściej mówi się o 300 gramach na kilogram owoców. Niektórzy, tak jak powiedziałem, dodają go więcej, niektórzy dodają go mniej. Tu wszystko zależy od tego, jak lubimy ten cukier, ile go możemy spożywać i co chcemy uzyskać. Mniej cukru, mniej przemrożone owoce dzikiej róży, wtedy ten aromat jest troszkę taki bardziej intensywny, ale niektórzy wolą, na przykład ja, troszkę więcej cukru, tak żeby ten aromat, ten smak był po prostu, tak żeby ten smak był bardziej słodki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Przepraszam za cięcia, ale przed chwilą, jak widzieliście, chyba te biedronki chyba się oszalały i nie tylko pchają nam się do domów, ale też właśnie obsiadają nas na potęgę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Przepraszam za te przerwy, które się zdarzają w publikowaniu tych materiałów. Mam nadzieję, że już sytuacja się ustabilizowała i będzie więcej czasu na publikowanie na tym kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia ponownie. Pamiętajcie, że dzika róża to również bardzo fajne, tu muszę to dopowiedzieć, fajne właściwości, fajne składniki, które znajdują się w tej dzikiej róży. Pamiętajmy tylko, że niestety w przypadku przygotowania soków, konfitur, duża część tego, co jest w tej dzikiej róży, może być zredukowana ze względu na tą obróbkę termiczną, ze względu na to, że dodajemy również inne rzeczy, które wpływają na smak, wpływają na trwałość na przykład tej konfitury, ale w nie tak pozytywny sposób wpływają na przykład na zawartość tych składników, które tak cieszą, kiedy je dostarczamy do naszego organizmu, ponieważ one są składnikami, które w pozytywny sposób wpływają na nasz organizm. O tym warto pamiętać, że te ilości tych wszystkich rzeczy, które są przypisywane dzikiej róży, oczywiście one się w niej znajdują, ale w przypadku konfitury, którą podgrzewamy, w przypadku której poddajemy niektóre te składniki wysokim temperaturom, one się redukują. Podobnie jest oczywiście w przypadku wielu innych owoców, ziół. O tym warto pamiętać. I tak o tym, jakie właściwości ma dzika róża, już wielokrotnie mówiłem, ale to jest dodatek do tego smaku. Dla mnie w przypadku dzikiej róży to właśnie ten smak jest najlepszy. Chociaż trzeba pamiętać, że nie wszystkim to smakuje. I tak, jeśli chodzi o taki dodatek do herbaty, świetna sprawa. To nie tylko miód, to nie tylko jakieś soki, ale taka konfitura też potrafi zrobić robotę. Ok, uciekam. Widzę, że w tym roku tych nie naszych biedronek są po prostu miliardy. Dziękuję jeszcze raz za uwagę, dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, spoglądacie na inne kanały, gdzie tematyka jest zupełnie inna, ale myślę, że też coś tam można znaleźć ciekawego, więc zapraszam. Spójrzcie w opisie na te inne kanały, może znajdziecie coś dla siebie ciekawego, coś, co Was zaciekawi. Spróbujcie tej konfitury. Oczywiście zbierajcie te owoce dzikiej róży z takich miejsc, żeby tych zanieczyszczeń dróg nie było w pobliżu zbyt dużo. Ok, kończymy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was ponownie.